Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Azachi. Już ósmy odcinek serii Zagrajmy w Heroes of Might and Magic 3. W poprzednim odcinku rozpoczęliśmy drugi scenariusz Podziemia i Diabły. W dzisiejszym odcinku będziemy chyba kończyć ten scenariusz. Raczej zostały czerwonemu tylko dwa zamki, z czego ten podbijemy. Z dwojga złego wolałbym ten podbić i ten mu zostawić. Bo to są fajniejsze zaklęcia. Jest szansa na trafienie ich. No. Ile razy jeszcze będę was chciał tutaj pobić? I mi spokój dali. Nie kręcili się tutaj. Ile was tam jeszcze jest? Weź to. Tutaj raczej nic ciekawego nie będzie. Pójdziemy sobie w dół. Dobra. Leżysz. Cyra. Sprawdziłbym sobie. Artyleria. Pora znaleźć tą kampanię. To było na P. To jest. Całkiem, całkiem. No i jego bym chciał mieć, szczerze powiedziawszy, w kolejnym scenariuszu. Dałbym mu jednego. Nie, może nie jednego. Bo może jednego? Nie, tak z 3, z 5 czarnych smoków. I mógłby Armagedonem podziałać w tamtych liniach wroga. Takiego kamikadze zrobić. Tam mówiłem, żeby tego zamku nie przejmować, ja go przejąłem. Dobra, mniejsza. Tak raczej tych bohaterów nie będę miał, więc tak naprawdę co za różnica. Jak tylko tutaj podekspię na maksa i poszukam czegoś w tych gildiach magów. Tutaj mam piątkę. Że coś ciekawego się trafi.
Dawaj expa. Kurczę, jaki jest dobry już. Ładny bohater się trafił tutaj. Na pewno ładniejszy od Alamara, jeśli chodzi o killset. Okej. Dobra, lecimy dalej z tymi gildiami. Tutaj coś się trafi. Uuu. Magiczny portal. No dobra. Magiczny portal to ja lubię. Fortuna. Też masz maksa. No ładny, ładny, nie powiem, że nie. To zostało tylko cofnięcie się po zaklęcie nim. Do każdego z zamków. Zobaczymy, co jeszcze tutaj się wylosuje. Magiczne zwierciadło. Rtęci nie mam. No to nie problem. Dlatego złota wymienimy. Tak go już nie potrzebuję. Zależy mi tylko na gildiach. O, anioł plus 5. Oko. Stań sobie tutaj, zablokujesz. No raczej nie będzie wyzwaniem. Żadnym. Zacznijmy sobie od tego zamku. Tutaj. Tutaj mam piątkę, tutaj mam. Tutaj nie mam. Żywiołak też spoko. Inferno. Sobie. Czego mi znowu brakuje? Tym razem brakuje klejnotów. Dobra, dajmy sobie jako pierwszego. Na ten moment. To jest kolejny. Teraz tu. My też ciekawi ta smocza utopia. Tam jest ciekawego, to sobie weźmiemy smoki od razu. 11 powinno to wyczyścić.
Gdzie jeszcze nie mam? Tu jest, tu jest, tu jest. Tu nie ma piątki. Żywiołak ziemi. Ofiara. Kurczę, berserker. Szczerze mam teraz dylemat, czy nie wziąć faktycznie jego. Berserker będzie idealny. Jeszcze na magię ognia. Kurczę. Nie wiem, czy przypadkiem ich nie wziąć. Fakt faktem Malefa? A spoko, ma ten, jak się nazywa? Płatnerstwo. No ale Berserker swoje zrobi. Liczyć tam, że trafię Berserka. Jakimś cudem trafię. Magia ognia też jest taka. No, dylemat spory będę miał. Nie powiem, że nie. Ładne się czary tutaj trafiły. Dobra, i tu. Ten zamek jeszcze. Ja też mogę popatrzeć. W tamtych innych zamkach jeszcze coś ciekawego się może trafić. A, plus jeden do statystyki. I dane wojny też niepotrzebne. Tutaj. Tutaj zobaczymy, co może być ciekawego. Jakieś fanty mogą być. Zaklęcia, których jeszcze nie mam. Czego mi znowu brakuje? To jest z tymi klejnotami nie tak. Cały czas ich brakuje. Mam chyba tylko jedną kopalnię tych klejnotów, to może dlatego. Kurczę, ma 12 mocy. Ile z tych czarów bije? Sporo. Wskrzeszenie. Armagedon. Berserk, o. 12 heksów. Piękna sprawa. Dawaj to. Klonowanie. Dwóch musieli stracić.
W sumie tak nic nie rzucę chyba. Oni są na wszystko odporni. Robimy sobie tak. Faktycznie chyba tutaj dwóch musi stracić. Trudno, już z tym faktem akurat nic nie zrobię. Ale mnie ciekawi tutaj. A, teraz pytanie, czy ja dam radę tutaj. To też jest dobre, dobre pytanie. Dać sobie dałem radę. Uuu, miecz sprawiedliwości. Spoko. Przede wszystkim on ma to, tam portal. To byłoby spoko. Jak ty w ogóle wyglądasz bez tego wszystkiego? 2, 1, 11, 7. No by jakąś inteligencję trafił. Kurczę, no. No ciężko, ciężko. Zdecydować. Dobra, tutaj mam wszystko. Tutaj mógłbym się rozejrzeć za boostami jakimiś. Odwiedzone. Odwiedzone. A się tutaj tepnij. Ciao. Ciao, ciao. Zaklęci brakuje. Kurczę, implozja. Jeszcze lepiej. Kolejne. Tutaj raczej nic nie ma. Sądzę, żeby coś tam było. Tu jeszcze mogę sprawdzić. Tu mam na czwórce. Klonowanie. Tym razem kryształy. I będę miał wszystko. I dzień borsuka. Tylko minusem właśnie maga jest to, że on nie ma, że ma zaklęcia i tym podobne. To jest spoko. Tylko właśnie, nie ma ataku ani obrony. To też może być przydatne potem. Tutaj nic nie ma. Tutaj nie wiem, czy sprawdzałem. Tutaj zrobimy tak. Wezmę te czary.
Kolejny berserker, okej. Kolejne to. Zobaczmy, co jest tutaj. Odporność, tak. No tak średnio. Bym powiedział nawet. Nic nie ma. To jeszcze tu jest. Tutaj nie ma. W poszukiwaniu statystyk. Nie ma. I tutaj cofnij. Magii. Dawaj was i kończymy ten scenariusz. To chyba będzie najszybciej. Okej. Jeszcze kolejnego sobie zrekrutowałeś. Nie wiem po co. Ech, grzało. Jak jest 150 na turę, to się nie dziwię. 10 walno. Niezłe ilości. Blum, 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 blum. Coś tam oddać potrafi. A tylko, że to są słabi bohaterowie, no to akurat nie jest wyczyn. No tylko jednego smoka. Zawsze to lepiej. Lepszy wynik. Czerwony został pokonany. Gratulacje, wszyscy twoi wrogowie zostali pokonani. Odnosisz zwycięstwo. No i tak jak sądziłem. Wybór albo jednego, albo drugiego. No tutaj będę miał akurat mocny dylemat, kogo wziąć. Zydar niby spoko. A to jest nie fair, bo oni mieli większe pole do popisu względem czarów, a tamto galipa była straszna. Dobra, jak będę miał ten dylemat, to zastanowię się i Zobaczymy, kogo wybierzemy. Także w tym odcinku to było na tyle. Ja wam serdecznie dziękuję za obejrzenie. Jeśli odcinek Ci się spodobał, zostaw kciuka w górę oraz subskrypcję na moim kanale. Do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć!